Piranie, zasady przykładowa rozgrywka. Jest to gra od Rainiera Knizia. Bardzo dziękujemy wydawcy. Wydawca to Pink Frog. Od nich z takich dobrych gier Pablito, jak ktoś lubi takie o sztuce, czy Gluty, imprezówka. Ja niespecjalnie za wizualizacją, ale bardzo dobra technika gry, też od tego autora. Od 7 roku życia, 2 do 4 graczy, około 10 minut zabawy. Tu widzimy adres wydawcy, 53 karty w środku oraz instrukcja. Zawsze należy jedną kartę położyć na środku, losową, i resztę rozdać równo. Na przykład tu dla trzech graczy jedną trzeba jeszcze odłożyć, żeby było równo, tak? Na kartach widzimy, albo będzie ławica w identycznym kolorze, ale każda ławica w innym oczywiście, ale rybki w ławicy w jednym kolorze. I rybki trzy takie niedrapieżne w różnych kolorach. Celem jest zejście z kart. Wszyscy gramy jednocześnie bez podziału natury. Na 3-4 odsłaniamy karty i jest tak. Na te ławice piranii możemy położyć inne piranie lub rybki, ale jeśli w tych rybkach nie ma takiej barwy, jak są te piranie. Tu ma taką barwę w tych trzech, więc ten nie może położyć. Ci mogą położyć, tak? No, na przykład ten byłby pierwszy, no to on kładzie. I od razu wykłada kolejną. Jak ten położył, ten ma tutaj znowu żółtą, więc druga zasada na rybki takie kolorowe możemy położyć inne rybki. Ważne, żeby była jakiś kolor ten sam i żeby większa zjada mniejszą. No to kładziemy i się nam pojawia. I gramy dalej, tak? Każdy patrzy, czy może położyć. Jest tak, duża żółta na to, ten nie może, a ten by też nie mógł. No to ten by położył, tak? I odsłaniamy. I lecimy dalej. Teraz ten może położyć, widzi, zjada, tak? I tak, dalej by ten położył. Tutaj, no ten na razie nie ma szczęścia do tej karty, tak? Ten nie może. Ten nie może. Jak nie może nikt położyć, a w tej chwili nikt nie położy, to dajemy na stos odrzuconych. Jak nie możemy położyć, możemy sobie zmienić, tak? Bo każdy z nas musi mieć swój stos odrzuconych. O, bo to była ta jedna odrzucona wcześniej. Każdy musi mieć swój stos odrzuconych. Kiedy zejdzie nam cały stos normalny, stos odrzuconych odwracamy i lecimy dalej, aż nam karty zejdą.
No i z zasad mamy tak. Pierwsza kartę z rybkami dokładamy na inną kartę z rybkami, wtedy kiedy większa zjada mniejszą, czyli tutaj większa zjada mniejszą, kładzie, wystawia nową, tak? Druga rzecz. Kartę z piraniami możemy dołożyć na kartę z rybami wtedy, jeśli ta ławica jest w innym kolorze, czyli znajdźmy jakąś kartę z ławicą. O, jemu się pokazała z ławicą, tak? Tutaj ławica jest różowa, tutaj każda z tych rybek jest w innym kolorze, no to ma prawo położyć. Jakby tu była jedna różowa, no to by już by tego nie mógł położyć. Więc piranie na rybki, jak każda w innym kolorze. I tak samo rybki na piranie też, jak żadna z tych trzech nie byłaby w tym kolorze. A same pojedyncze rybki na rybki, jeśli te niedrapieżne, no to musi być identyczny kolor. <clears throat> Mam te piranie i teraz piranie na piranie mogą lub tutaj żadna z tych rybek nie jest taka jak piranie, to też ten może położyć. Żadna z tych rybek nie jest jak piranie, ten może położyć. Czyli kto pierwszy, ten lepszy. Położył, tak. Ten nie może położyć, bo ta rybka jest jak piranie, tak. Może położyć ten, bo piranie na piranie, może położyć ten, bo takich rybek, takich kolorów nie ma na piraniach. Kładzie i tu. Ten nie może, bo jest ten kolor tutaj na piraniach jest. Ten może, bo ta zje tą. Czy ten może? Ten nie może, bo ta jest większa od tej. No to ten by położył, tak? No i dajemy. I tak w kółko, aż zejdą nam karty. Co kiedy ktoś się pomyli? Kiedy ktoś się pomyli, a jakaś osoba to zauważy, no to mówi stop. W karty, które mamy na ręce, akurat odsłonięte, tak? Te, które mieliśmy grać, odkładamy na stos odrzuconych, każdy. I sprawdzamy. Jeśli rzeczywiście karta była źle położona, to ten, który ją położył, tą kartę sobie zabiera z powrotem. Na stos odrzuconych daje, a oprócz tego dwie wcześniejsze też daje na stos odrzuconych. Jeśli zatrzymanie było niewłaściwe, karty były dobrze położone, no to wtedy karą jest to, że dana osoba bierze trzy karty jako karę, tak, ze stosu. I aha, kiedy stos nam zejdzie, no to odwracamy sobie ten stos odrzucony własny i dalej pojedyncze będziemy zagrywali, aż któryś z graczy zakończy grę, czyli zejdą mu wszystkie karty. Możemy grać turniejowo, wtedy jak ktoś zakończy grę, to pozostali zliczają sobie te karty, które im pozostały jeszcze w stosie i rozpoczynają nową rundę i na końcu kto będzie miał najmniej takich właśnie karniaków, że tych kart najmniej mu zostawało po każdej partii, to ten wygrywa grę, tak? Po prostu sumujemy wtedy karty, które zostały pozostałym po skończonej partii. Fajna gra, żeby grać tak turniejowo, bo szybka gra, tak? To jest bardzo dynamiczna, bez podziału natury. Gra na spostrzegawczość przede wszystkim.
Ale także pamiętając o tym, że jak idzie rybka na rybkę, te trójkowe, no to patrzymy kolor i wielkości, większą a mniejszą zjada. Jak z piraniami, no to znowu mają się nie zgadzać, że nie może być tutaj żadnego koloru, jak mają piranie, tak samo jak rybki na piranie też nie może być żadnego takiego koloru identycznego. Więc jakby na odwrót zasada. O tym trzeba pilnować. No i piranie na piranie, no to jest nie problem, bo wtedy każdą na każdą można dać. Tyle o piraniach. Dziękuję.